Witam Was w drugiej odsłonie mVideobloga. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na spotkanie z Piotrem Puchalskim. Piotrek jest w mBanku szefem zespołu mUbezpieczeń i opowie dzisiaj kilka słów o kończącej się już powoli promocji Gwarancja najniższej ceny. Przypomnę, że promocja skończy się z dniem trzydziestego września, także na skorzystanie z niej macie już niewiele czasu. Ja jednak głęboko wierzę, że Piotrkowi uda się przekonać wszystkich tych, którzy mogą być jeszcze ewentualnie nieprzekonani do O C i A C w mBanku. Zapraszam na spotkanie z Piotrkiem i do zobaczenia już wkrótce.
Cześć, zachęcam do zakupu ubezpieczenia O C lub A C w mBanku. Obecna promocja Gwarancja najniższej ceny polega na tym, że jeżeli znajdziecie tańszą ofertę, mm, ubezpieczenia niż tą, którą oferuje mBank, zwrócimy Wam różnicę w cenie. Polisę kupisz nawet z półrocznym wyprzedzeniem, także jeśli Twoja polisa nie kończy się jeszcze w najbliższym czasie, nie oznacza to, że nie możesz skorzystać z pro-, naszej promocji. Zaletą ubezpieczenia w mBanku jest również możliwość rozłożenia płatności na dwanaście miesięcznych rat. Te raty pobierane będą automatycznie z Twojego rachunku e-konto, w związku z tym nie będziesz musiał, ym, o nich pamiętać. Oferujemy ubezpieczenie O C, autokasko w szerokim zakresie, kilka wariantów ubezpieczenia assistance. To wszystko możesz dobrać do swoich potrzeb i do swoich możliwości. Pamiętaj, w mBanku honorujemy Twoje zniżki wypracowane w innych towarzystwach, a jeśli nie masz wysokich zniżek w autokasko, ale masz w O C, wtedy te zniżki przeniesiemy z O C na A C. Na koniec dodam, że w mBanku z ubezpieczeń komunikacyjnych skorzystało już sto tysięcy klientów. Ty możesz być następnym.